Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście uSawickich. Podcaście, który stara się opowiadać o edukacji, szeroko rozumianej edukacji dotyczącej szkoły, rodziców, nas dorosłych, jak i naszych małych dzieci. Serdecznie zapraszam. Witam serdecznie w naszym studio pana profesora Marka Kaczmarzyka i dzisiaj chcemy porozmawiać w naszym podcaście o tym, dlaczego hipokampy nie chodzą do szkoły. I zacznę od tego, czy to jest takie ważne to pytanie? Dlaczego to pytanie jest istotne?
<laughs> Dzień dobry Państwu. <clears throat> Ono jest istotne, a właściwie przewrotne. Dlaczego? Dlatego, że w szkole tym najistotniejszym aspektem naszego funkcjonowania, na który najczęściej zwracamy uwagę, jest zapamiętywanie pewnych rzeczy. No, trudno by było sobie wyobrazić szkołę bez procesu zapamiętywania. On jest dla nas taki najbardziej podstawowy, najbardziej czuły z perspektywy funkcjonowania szkoły, ale nie tylko szkoły, de facto właściwie całego naszego życia z perspektywy tego, co biolodzy nazywają neuroplastycznością, a więc faktem, że każda informacja, czy każde zdarzenie, każdy percept, cokolwiek nam się zdarza, zmienia nasze mózgi. To jest zresztą najbardziej fascynujące zjawisko, które daje nam możliwość korzystania z zasobów przeszłości. Pamięć jest takim sposobem, który znajduje nasza przeszłość, żeby mieć wpływ na naszą przyszłość. A my tu i teraz, korzystając z tego, tworzymy jedno, a korzystamy z drugiej. Dlaczego hipokampy? Dlaczego tak nazwaliśmy ten odcinek? Dlatego, drodzy Państwo, że hipokampy poza wieloma innymi funkcjami są również rodzajem bramy, klucza, właściwie bramy do zasobów pamięciowych. Innymi słowy, aktywność hipokampów będzie decydowała o tym, na ile sprawnie jesteśmy w stanie po pierwsze tworzyć szlaki pamięciowe, czyli deponować pewną informację w pamięci trwałej. Jak będzie czas, to sobie porozmawiamy, jak to się dzieje. I odwrotnie. Ten hipokamp jest również odpowiedzialny za to, z jaką sprawnością będziemy w stanie już istniejące szlaki, czy też ślady pamięciowe, nazwijmy to w ten sposób, pewne reprezentacje neuronalne konkretnych zdarzeń wcześniejszych, przypominać sobie, czyli wracać do tych stanów. Tak nawiasem mówiąc, warto by było zdefiniować sobie pamięć na poziomie neurobiologicznym, bo my też mamy czasami z tym problem. Pamięć, drodzy Państwo, jest powrotem do stanu mózgu, który miał miejsce w momencie, kiedy coś się działo. Innymi słowy, jeżeli Państwo przeżywają jakąś emocję, to w Waszym mózgu pojawiają się całe szeregi pobudzeń różnych struktur, moglibyśmy je tu wymieniać, ale po co? Które definiują taki, a nie inny rodzaj samopoczucia związanego z tym czymś, co się stało. Kiedy Państwo przypominają sobie to zdarzenie, to Wasz mózg wchodzi dokładnie w takie same stany, jakie miały miejsce wtedy, kiedy to się działo. I na tym polega pamięć.
Tak działa pamięć na każdym poziomie. Czy będzie to zapamiętanie numeru telefonu, czy będzie to zapamiętanie przyjemności, jakie sprawia nam jakiś rodzaj dania. Za każdym razem nasze szlaki pamięciowe mają taki właśnie charakter.
I to jest moc wspomnień między innymi.
Dokładnie tak. Moc i jednoznaczność. Nam się czasem wydaje, że jeżeli wspominamy coś, to sobie wyobrażamy coś nieistniejącego i możemy panować na przykład nad tym inaczej, że potrafimy sobie oddzielić różne warstwy owego wspomnienia. Zdarzyło mi się coś przykrego, ktoś mi coś przykrego powiedział. Teraz chciałbym przeanalizować, co mi powiedział i co powinienem następnym razem mu odpowiedzieć w takiej sytuacji. Niestety nie przywołam tylko i wyłącznie informacji, czyli tego, co on mi powiedział. Zwali mi się na głowę, czy do głowy właściwie powinienem powiedzieć, zwali mi się cała emocja, która temu towarzyszyła. To jest pewien problem, prawda? Ponieważ nie jest tak łatwo potem o tym myśleć.
Bo to mogą za tym iść wyobrażenia.
Mamy z tym problem. Dokładnie, dokładnie tak. Znaczy za tym, wiecie Państwo, nawet trudno zdefiniować różnicę między wspomnieniem a wyobrażeniem. Tak na dobrą sprawę biolodzy zajmujący się teorią wcielonego umysłu czy ucieleśnionego umysłu powiadają, że bardzo trudno jest z perspektywy aktywności neurofizjologicznej odróżnić wspomnienie od aktywności obecnej. Innymi słowy, jeżeli ja na przykład obserwuję jabłuszko, które wisi na gałęzi jabłoni, to w moim mózgu, gdyby mi go w tym momencie można było obejrzeć, powiedzmy w rezonansie magnetycznym, pojawiają się pobudzenia w pewnych określonych częściach owego mózgu, które reprezentują tą obserwację. Ale kiedy mnie po pół godzinie ktoś zaprosi do takiego badania i poprosi o to, żebym ja sobie przypomniał owo jabłko i znowu przyjrzy się mojemu mózgowi i jego aktywności, to proszę sobie wyobrazić, że z grubsza ta aktywność będzie taka sama jak w momencie obserwowania. No i bardzo wielu neurobiologów mówi, że to na dobrą sprawę z perspektywy funkcjonowania mózgu, jeśli chodzi o samą aktywność, to jest to samo. Oczywiście my mamy wbudowane w mózg sposoby odróżniania jednego od drugiego. My się w tym nie gubimy, nasza ewolucja wyposażyła nas w te możliwości. Ale z drugiej strony, jeżeli czegoś nie przeżyłem, to nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić i przypomnieć. To jest naturalna sprawa. Co jest niezwykle ważne, bo kiedy ja na przykład chcę wiedzieć, czym jest gra komputerowa dla mojego dziecka, a nigdy nie grałem w grę komputerową, nie mam na to szansy.
Nawet tak sobie poczytam.
Nawet jeżeli sobie tak, mogę przeczytać tysiące mądrych książek na temat tego, jak gry komputerowe wpływają na mózg, czy go usprawniają, czy go niszczą, obojętnie, bo to w zależności od tego, jakiego trafimy autora, ale ja dalej nie będę wiedzieć, co to znaczy grać w grę komputerową.
Czyli jak tatuś trochę pogra i trochę ma swoje parę ukochanych gierek, <laughs> to wcale to inaczej patrzy i rozmawia z synem o tym, co on robi.
To trochę inaczej patrzy. Dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
I wracając do tej szkoły, dlaczego one, mówimy, nie chodzą do szkoły?
Mhm. A no właśnie. Bo wyjaśniliśmy sobie sporo na temat działania pamięci i jej funkcjonowania, tylko problem polega na tym, że żeby do tego depozytu pamięci długotrwałej dotrzeć, to trzeba przejść przez bramę. Oczywiście w przenośni. Tutaj musiałbym Państwu wyjaśnić, jak działają pętle rewerberacyjne i to by nam zrobiło wykład Akademicki, więc troszkę to oczywiście upraszczamy, ale można powiedzieć, że aktywność hipokampa decyduje o tym, na ile łatwo nam dotrzeć do tych depozytów, czyli do tych wszystkich wspomnień. Problem tylko polega na tym, że hipokampy są bardzo wrażliwe na stres. One nie lubią, kiedy reszta mózgu wchodzi w stan stresu, szczególnie tak zwanego stresu podwzgórzowego. Mówimy wtedy o tej drugiej fazie stresu. Czasami używamy takiego określenia dystres. To jest sytuacja, kiedy nasze podwzgórze zaczyna wytwarzać takie substancje paskudnie się nazywające kortykoliberynami, a nasze nadnercza, kortyzol i aldosteron. To już są nazwy, które Państwo mogą znać i zwykle je kojarzymy z tym najpaskudniejszym rodzajem stresu, który może nam się przydarzyć. I on oczywiście robi różne złe rzeczy z naszym ciałem, poczynając od układu krwionośnego, a kończąc rzecz jasna na układzie nerwowym. Między innymi osłabia aktywność hipokampa. Czyli im wyższy stres, tym niższy poziom aktywności hipokampa. No i tutaj mamy zależność, którą warto brać pod uwagę, kiedy na przykład mamy ucznia albo kogokolwiek, kogo chcemy odpytać z tego, co on wie. No bo zwróćcie Państwo uwagę, że nawet jeżeli się dobrze przygotował, wyobraźmy sobie taką sytuację, w której mamy ucznia, który odrobił zadanie domowe, przygotował się, jest fajnie. Z jego perspektywy. Wchodzi na lekcję, niespecjalnie się obawia. No jest ten moment, kiedy nauczyciel wodzi palcem po dzienniku, nie? I wyszukuje tam odpowiedniego delikwenta do pytania. Pojawia się lekki stres. Taki stres nazywamy eustresem. Mówię o tym przygotowanym uczniu, bo u innych może być różnie, prawda? Jak się nie przygotował, to już ma dystres. Ale załóżmy, że mamy przygotowanego ucznia. Eustres, ten lekki stres, szanowni Państwo, paradoksalnie usprawnia hipokamp, ponieważ poprawia krążenie w układzie nerwowym, więc między innymi hipokamp dostaje też więcej krwi, więcej zasobów i działa lepiej. Przy okazji hipokamp jest również strukturą związaną z układą nagrody, czyli z motywacją. Czyli w momencie, kiedy my wybierzemy tego ucznia i on idzie do tablicy, żeby odpowiedzieć, to on nie widzi sytuacji jako sytuacji zagrożenia. Wręcz przeciwnie, on jest pozytywnie zmotywowany. Myśli coś w rodzaju: fajnie, że mnie pani zapytała, bo może coś z tego fajnego wyniknąć, prawda? Nauczyciel, który go zapytał, nie jest jego wrogiem. Przeciwnie, jest jego sprzymierzeńcem. Fajnie, że mnie pani zapytała. No więc on teraz staje na środku i w takim stanie czeka na pierwsze pytanie. Brama otwarta, hipokamp dobrze dotleniony i zaopatrzony w pokarm, wszystko gra. Ale wiadomo, jeżeli dzieciak przygotowuje się na lekcję, nigdy nie ma 100% informacji, których wymaga nauczyciel, bo to jest po prostu niemożliwe. Zawsze coś mu umknie. I teraz wyobraźmy sobie, że nauczyciel ma pecha trafić akurat w te kilka procent informacji, których on nie posiada. Jak trafi, no to oczywiście natychmiast rośnie stres. Jak rośnie stres, to hipokamp zaczyna nam obniżać aktywność. A przy okazji jeszcze w mózgu znajdują się inne struktury, które stres z kolei lubią. Do nich należą wyspy, odpowiedzialne za ból i wstręt, i ciała migdałowate, które odpowiadają za agresję, unikanie i ucieczkę. I to jest taka nie Symetryczna reakcja, czyli hipokamp nam zaczyna obniżać aktywność, a ciała migdałowate i wyspa rosną w siłę, czyli zaczynają przejmować jurysdykcję nad tym, co czuje młody człowiek. I po tym pierwszym pytaniu, zwróćcie Państwo uwagę, powiedzmy, że ono jeszcze nie całkowicie dezorganizuje go, czy to jeszcze nie jest dystres, no ale już stres trochę urósł. On teraz ma już nieco mniej sprawny hipokamp, czyli on ma informacje w pamięci długotrwałej, ale brama mu się przymknęła. Czyli już nie ma dostępu do wielu informacji, które tak naprawdę tam są. A jednocześnie wyspa zaczyna podpowiadać, że może nie jest tak fajnie, jak mi się początkowo wydawało, wstręt, tak? A ciała migdałowate mówią, ojej, to był chyba błąd, że się tu znalazł.
A ten nauczyciel wcale nie jest taki życzliwy.
A ten nauczyciel wcale nie jest taki życzliwy, jak mi się na początek wydawało. My, nauczyciele, jednak zadajemy drugie pytanie, no bo przecież po pierwszej wpadce nie odeślemy ucznia. Prawdopodobieństwo, że on nie zna odpowiedzi, rośnie, ponieważ hipokamp jest przymknięty. Nie trafiamy po raz drugi. U tego młodego człowieka pojawia się dystres, błyskawicznie odcina się aktywność hipokampa, a ciało migdałowate i wyspa zaczynają przejmować rządy nad jego umysłem. I co on teraz czuje? Po pierwsze, że nic nie wie. Hipokamp mu się zamknął. Gdybyśmy go w tym momencie zapytali o adres zamieszkania albo imiona rodziców, też słabo, dokładnie.
Słabo.
A jurysdykcja ciał migdałowatych i wyspy mówi, ten nauczyciel to jest wstrętny, bo złośliwie, oczywiście w sensie subiektywnym, złośliwie zadaje mi tylko te pytania, na które ja nie umiem odpowiedzieć. Skąd on to wiedział? Jak musiał być złośliwy, żeby mi to zrobić? A czego chce? Żeby mi dał jedynkę i święty spokój. Unikanie i ucieczka. Dzieciak chce zwiać. No tyle tylko, że w tym momencie nauczycielom i przychylnym dorosłym włącza się tryb kół ratunkowych. To jest bardzo charakterystyczne. Oni wtedy mówią, no to dobra, no to skoro takie trudniejsze pytania ci nie siadły, no to spróbujmy od czegoś bardziej fundamentalnego wyjść. No tyle tylko, że nawet trywialne pytanie będzie w tym stanie mózgu dla tego młodego człowieka niedostępne. Czy odpowiedź będzie niedostępna, on będzie ją miał, ale nie odpowie. My, nauczyciele, irytujemy się, coś tam powiemy za dużo, a ciała migdałowate zaczynają działać i wtedy młody człowiek robi coś, czego nawet byśmy się po nim nie spodziewali. Wraca do ławki, potrącając kolegę, trzaska zeszytem o powierzchnię blatu, okazuje lekceważenie, dokładnie, tak, czyli po prostu zachowuje się tak, dokładnie, absolutnie i w ogóle o co tyle krzyku i daj mi się ty spokój.
Okazując lekceważenie, pokaże minę, że pokazuje, że mu to wszystko wisiało od początku, że mu nie zależało.
Oczywiście on może tego nie wyrazić bezpośrednio, a czasem może nawet wyrazić. To zależy, jak dalece kora przedczołowa przestanie mu działać. To są zjawiska tak powszechne, że chyba każdy miał kiedyś doświadczenie z czymś takim.
I one są, powiem szczerze, kompletnie niezrozumiałe, jeżeli się na nie nie popatrzy z perspektywy neurobiologicznej. Dopiero ta perspektywa daje nam narzędzie interpretacyjne i tak naprawdę pokazuje nam, co tam się dzieje.
Ale mam pytanie, no dobrze, wiemy, że tak to działa. Nie może działać, tylko tak działa, bo tak jak pan profesor mówił, duża część z nas tego doświadczyła, nie tylko jako <laughs> nauczyciele, ale jako uczniowie, którym widzę ciemność. Może niektórzy się zdarzyli że ale jako uczniowie na pewno tak.
Głównie jako uczniowie.
Ale jeżeli mamy sobie teraz powiedzieć, że jako nauczyciele czy jako rodzice stajemy w sytuacji, kiedy mamy ułatwić temu młodemu człowiekowi jakby podzielić się tą wiedzą czy tymi umiejętnościami, to teraz, no co powinni zrobić ci dorośli, którzy w cudzysłowie odpytują, nie odpytywać, dostosować sposób egzaminowania. Jeden może reagować przecież tak na odpowiedź, inny na to, że dostanie kartkę papieru przed, a inny dostanie zaś osiwieje, jak powie mu nauczyciel, to żeby było spokojnie, pogadamy sobie jeden na jeden, prawda?
Jasne.
Czy tu bardziej kwestia bardziej właśnie takiej indywidualności, jakby dochodzenia do tego rozpoznawania, czy też istnieje jakiś ogólny zamysł, jak sobie radzić z tym reakcją hipokampów w głowach tych naszych uczniów?
Jasne. Znowu nie będzie tutaj recept gotowych. To jest oczywiste.
Super.
Każdy to przeżywa inaczej i to, że jakiś rodzaj motywowania u Zosi działa pozytywnie i podkręca ją do stanu fajnie jest, działamy, to nie znaczy, że ten sam poziom motywacji czy działań u Stasia spowoduje to samo. Może spowodować dokładnie odwrotną sytuację. To jest pierwsza rzecz. Ktoś to kiedyś ładnie powiedział, wypadło mi z głowy, z kogo to jest cytat, ale jest bardzo mądry cytat, bez wątpienia. Otóż, jeżeli chcesz Janka nauczyć matematyki, to musisz znać dwie rzeczy. Matematykę i Janka. To jest bardzo ważne. Innymi słowy, rzeczywiście, my musimy obserwować młodych ludzi i wiedzieć, w jaki sposób oni na ten stres reagują. Ja jeszcze potem, mówię to teraz, żebyśmy nie zapomnieli, chciałbym powiedzieć parę słów na temat pomysłów. Jeżeli on się tak bardzo stresuje przy pytaniu, to powinien go częściej pytać, żeby ten stres się zmniejszył. To jest, drodzy Państwo, jeden z najbardziej koszmarnych pomysłów, jaki możemy wykombinować, ale o tym za chwilę, jeżeli można, jeżeli Państwo pozwolą. Natomiast odpowiadając na pytanie, co robić, stworzyć warunki, w których ten punkt wyjścia będzie pewniakiem. Nauczyciele to wiedzą. Na przykład takim bardzo dobrym sposobem jest, kiedy ten Jasiu uśmiechnięty na środku jest i widzimy, że on jest przygotowany, to powiedzieć: Jasiu, pierwsze pytanie zadajesz sobie sam.
My często na egzaminach edukacji domowej sugerujemy, żeby nauczyciel, który jeżeli dziecko przyjeżdża na egzamin, powiedzieć: słuchaj, pracowałeś cały rok, dowiedziałeś się różnych rzeczy, opowiedz mi o najciekawszej rzeczy, którą zrobiłeś.
No właśnie.
Pokaż mi, co narysowałeś, o czym chciałbyś powiedzieć, albo pokaż swoją prezentację.
Dokładnie. Dokładnie tak.
I wtedy to jest zupełnie inny taki background do tego, do rozpoczęcia dalszej rozmowy.
Bo zwróćcie Państwo uwagę, że w tej sytuacji kierujecie sytuację neurofizjologiczną, ale również społeczną w obszar jesteś kompetentny, ty mi tylko pokaż, w którym miejscu ta kompetencja się znajduje. Mnie nie interesuje to, co ja chciałbym od ciebie. Mnie interesuje to, co ty możesz mi dać. Innymi słowy, jeżeli tak zadamy pytanie, to najbardziej kompetentną osobą siłą rzeczy jest osoba, której to pytanie zadajemy. <laughs> Nie ma innego wyjścia, tak?
Ale to jest niebezpieczeństwo, bo czasami, przepraszam bardzo, ale jest taka czasami wśród nas, niektórych nauczycieli idea, że my jesteśmy tym myśliwym, który ma ustrzelić te przestrzenie jak w statkach, prawda?
Czyli...
Ustrzelę ci, czego nie wiesz, pokażę ci, czego nie wiesz i z czego musisz się jeszcze doskonalić. Ale generalnie z punktu widzenia to, co mówimy, prawda, tych hipokampów, to jest trochę zabójcze. To tak jakby starać się ustrzelić generalnie z całym procesem egzaminowania czy odpytywania go przy tablicy tego dzieciaka, bo te wyłapywania tego, czego nie umiesz, tak naprawdę utrudnia mu przekazywanie tego, co on umie.
Absolutnie tak. Generalnie jestem absolutnym przeciwnikiem polowań pod każdą postacią, a ustrzeliwanie tego, czego uczeń nie wie, powinno się odbywać w trakcie procesu edukacyjnego i nie na zasadzie weryfikacji ocenowej, czyli jakiegoś komunikatu już kwantyfikowanego w ocenie, która ma wpływ na karierę tego ucznia, tylko na zasadzie współpracy, no bo przecież wtedy warto szukać dziur i luk, kiedy możemy jeszcze te luki wypełniać.
Postacią?
Natomiast w momencie, kiedy my próbujemy sprawdzić, co nam z tego wyszło, to polowanie na owe luki jest w sumie działaniem przeciwko sobie samemu. Tak? My rozumiem, że zakładamy, że sprawdziliśmy się jako nauczyciele, jako wychowawcy, jako rodzice i tych luk jest niewiele. A to, co będzie wartościowe dla tego młodego człowieka w przyszłości, to nie to, czego nie wie, tylko to, co wie, czego się dowiedział. Z tego będzie mógł skorzystać, a nie z tego, czego nie wie. To jest jakby oczywiste. Innymi słowy, pokazanie mu w trakcie, niech będzie, jeżeli on już jest konieczny, bo nie jestem pewien, ale niech będzie, że jest konieczny egzamin, gdzie leży ten obszar twoich kompetencji w danym zakresie, jest punktem wyjścia do kształtowania jego działań w przyszłości. Moim zdaniem to ma sens. Natomiast polowanie na luki niekoniecznie.
No tak, ale generalnie to jest też ciekawe, ta wiedza już nie jest tak obca i w ogóle niedostępna dla nauczycieli czy rodziców, czy w ogóle dorosłych ludzi, ale jednocześnie widać, jak dużo trzeba zrobić z naszą mentalnością, jakby przełamać się, bo to jest kwestia jakby trochę po naszej stronie, żeby z tą świadomością zupełnie inaczej podejść do egzaminowania, prawda?
No tak. I ja bym tu Państwa troszkę oswoił z tą myślą, albo inaczej. Bo kiedy my mówimy o mentalności, kiedy mówimy o sposobie funkcjonowania, to troszkę to wygląda tak, jakbyśmy stawiali sobie zarzut.
Natomiast nasza koncentracja na tym, czego człowiek nie wie, nie umie, co jest błędem, ma bardzo głęboko ewolucyjny charakter. Otóż nasi przodkowie żyli w niebezpiecznym świecie, w dużo bardziej niebezpiecznym niż nasz dzisiejszy świat. Tam przeoczenie czyjegoś błędu albo potencjalnie niebezpiecznej sytuacji kosztowało ich życie. A to oznacza, że ci przeżywali, którzy mieli mózgi nastawione nie na afirmację piękna przyrody i na tego, co fajne w życiu, ale na selekcjonowanie tego, co mogło być zagrożeniem. Myśmy niestety takie mózgi po naszych przodkach odziedziczyli. I to, że my mamy dzisiaj skłonność raczej do wyłapywania błędów niż do pokazywania silnych stron, wynika po części z naszej przeszłości ewolucyjnej. Czyli to nie jest niczyja wina, że ja mam ochotę szukać błędów, a nie wspierać tego, co jest pozytywne. To jest pewna zaszłość. Aczkolwiek z atawizmami jest tak, że możemy je opanowywać. Nie jesteśmy winni, że je mamy, ale wiedząc, że je mamy i mając korę przedczołową, możemy z tych filtrów intencyjnie rezygnować. I to jest nasza robota.
I szczególnie kiedy w tej sytuacji jest to bardzo proste, bo wystarczy sobie sformułować 3, 4 czy 5 pytań na rozpoczęcie, które by pozwalały na to, prawda?
Na przykład. Dokładnie. No i pamiętać o tym, że to nasze tropienie błędów no, nie jest niczym wbudowanym w nas w sensie kulturowym, tylko po prostu jest pewnym przyzwyczajeniem, które trzeba przełamać. I to dotyczy nie tylko kwestii wiedzy naszych uczniów, ale dotyczy to również całej rzeczywistości. My jesteśmy, to źle zabrzmi, ale to weźcie Państwo to w cudzysłów, w pewnym sensie urodzonymi czarnowidzami. Po prostu czarnowictwo w przeszłości ewolucyjnej <laughs> było dla nas przystosowawczo korzystne. Dzisiaj świat lepiej oglądać z tej drugiej strony, a to oznacza, że trzeba wydać trochę energii, żeby się pozbyć albo wyciszyć te negatywne filtry. Żeby nam się nie wydawało, że jak się wybieramy samolotem na wycieczkę, to wszystkie samoloty najczęściej spadają, a informacje, które nas mogą zaciekawić, to informacje o rzeczach złych, katastrofach i innych tego typu rzeczach. Proszę zwrócić uwagę, jak wyglądają tego typu informacje w mediach. Dlaczego w mediach słyszymy przede wszystkim o rzeczach złych? Dlatego, że w mediach się sprzedaje informacje. A jak ktoś sprzedaje informacje, to chce sprzedać te, które się łatwiej kupują. A ponieważ nasze mózgi są jakie są i podchodzimy do tego bezrefleksyjnie, no to łatwiej sprzedać informacje o katastrofie niż o czymś fajnym.
Choć paradoksalnie cały świat, wbrew pozorom, mimo tego czarnowictwa, zbudowany jest na zaufaniu. To świadczy choćby tym, że wszyscy ufamy, że jakieś papierki z napisami są jednak pieniędzmi, ale jednak na zaufaniu, jakimś porozumieniu, niż na braku zaufania. Także i to jest wspaniałe.
I to jest wspaniałe w kulturze, dokładnie, bo przełamaliśmy te bariery, które naturalnie funkcjonują.
I to jest w kulturze. Tak, tak, my tak, tak.
Jeżeli Państwo zaufają, a wsiadacie do autobusu i to jest moment, w którym ufacie kierowcy, bo w jego rękach jest państwa życie. To jest niesamowite, my tego w ogóle nie dostrzegamy, ale co się musiało stać, jaką robotę musieliśmy zrobić, żeby się już uwolnić z tych automatyzmów takiego negatywnego podejścia do świata. Ale sporo jest jeszcze rzeczy, które możemy zrobić intencyjnie.
Tak, ale to ładna jest taka klamra, która też pokazuje, że ze świadomością funkcjonowania hipokampu w czasie, gdy rozmawiamy o sprawdzaniu wiedzy, ten element zaufania, czyli stworzenia dobrych warunków do tego, żeby ją przekazać, jest jednym z kluczowych, żeby to po prostu zadziałało, prawda?
To prawda.
Panie profesorze, coś jeszcze chcielibyśmy dodać w kontekście naszych hipokampów?
Chcielibyśmy, ale przyznam szczerze, że wyleciało mi z głowy, co mieliśmy dodać.
To może przy następnym razie, <laughs> prawda? Ja bardzo dziękuję za rozmowę o tym, dlaczego hipokampy nie chodzą do szkoły, jak należy o nie jakby bardzo, bardzo dbać, ponieważ ta rzeczywistość szkolna nie za bardzo im sprzyja i może też to jest taki cudowny moment, żeby taki klucz do tego, żeby tą rzeczywistość szkolną jakby tak trochę nagiąć albo dostosować do naszych hipokampów i do rzeczywistości.
Tak, bardzo proszę. Dziękuję również.
Bardzo dziękuję, mam nadzieję, że dzięki temu szkoła będzie lepsza i my też troszeczkę.
Dziękuję również.
Pozdrawiamy, portal Edukacja Można Inaczej, pan doktor Marek Kaczmarzyk, pan profesor Marek Kaczmarzyk, przepraszam, i Marcin Sawicki.
<laughs> Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.